W codziennym życiu my wyrzucamy dużo butelek. W tym filmiku ja pokażę, jak można użytecznie ich wykorzystać. Z plastikowej butelki można bardzo łatwo zrobić dyspenser do sosu. Najpierw trzeba podgrzać zakrętkę, a następnie ją przekuć patyczkiem. Teraz starczy tylko odciąć końcówkę i gotowe. Bardzo fajny mały pojemnik można zrobić z szyjki butelki. Najpierw ją odcinamy. Z jednej strony zakręcamy zakrętkę, a z drugiej przyklejamy zakrętkę. W taki pojemnik można położyć krem albo drobne rzeczy, które nie chcemy zgubić. Ponadto on pływa na powierzchni wody i jest szczelny. Żeby wasze ulubione rośliny nie wyschły, jak nie ma was w domu, weźcie butelkę i odetnijcie jej górną część. Zróbcie małą dziurę w zakrętce i wsuńcie w nią akrylową nić, która bardzo dobrze wciąga wodę. W dolną część butelki wlejcie wodę i postawcie na nią szyjkę butelki tak, jak pokazane na filmiku. W taki sposób nić będzie po trochu podawać wodę do waszej rośliny. Także z butelek można zrobić fajne stojaki. Na początku przecinamy butelkę w takiej długości, w jakiej chcemy mieć stojak, a następnie za pomocą żelazka wygładzamy brzegi. I gotowe. Weźmy dwie szyjki butelki. Najpierw odcinamy gwint jednej z nich, po czym wygładzamy wszystkie krawędzie. Wsuwamy jedną część w drugą i sklejamy klejem. Zakręcamy tą część, która jest do góry nogami, wlewamy w nią wodę i mamy świecznik, który całkiem ładnie wygląda. Jak nie macie pod ręką kubka, a bardzo potrzebujecie, można zrobić go z butelki. Na początku odmierzamy wysokość kubka oraz rączkę do niego. Następnie wycinamy naszą konstrukcję. Powinno wyjść coś takiego. Składamy ją i voila, kubek gotowy. Górną część butelki też można wykorzystywać jako lejek. W następnym patencie trzeba przeciąć butelkę na pół i za pomocą kleju przykleić zamek do jednej połowy i do drugiej. Otrzymamy bardzo ciekawy pojemnik. Zaoszczędzić miejsce w kuchni można za pomocą stojaka na kubki. Dlatego trzeba odciąć od butelki górną część, a następnie po środku zrobić wycięcie. I gotowe. Aby ułatwić wysypanie kasz z worka, możecie wykorzystywać górną część butelki, którą trzeba wsunąć w worek.
No i na koniec mam dla was trik. Najpierw odcinamy dolną część butelki oraz rozcinamy skarpetkę na pół, którą zakładamy na butelkę. Do wody dodajemy szampon i dobrze mieszamy. Moczymy naszą skarpetkę i dmuchamy w butelkę. I mamy świetną zabawę dla dzieci. Mam nadzieję, że wam spodobał się ten filmik. Jeśli tak i chcielibyście więcej przydatnych patentów, nie żałujcie lajków, udostępnień oraz komentarzy. One są bardzo ważne dla kanału. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach.